Policjanci wyjaśniają okoliczności tragicznego wypadku, do którego doszło dzisiaj nad ranem około 5:45 na niestrzeżonym przejeździe kolejowym w Bratoszewicach w powiecie zgierskim. Jak wynika z tych wstępnych ustaleń, kierujący busem Fordem Transitem nie zachował należytych środków ostrożności i wjechał na przejazd, doprowadzając do zderzenia z podmiejskim pociągiem relacji Łowicz-Łódź-Kaliska. W wyniku wypadku śmierć poniosło 8 osób jadących busem. Dwoje pasażerów tego auta jest rannych, zostało przewiezionych do szpitala. Jedna osoba znajduje się w tej chwili w szpitalu w Zgierzu, druga w jednym z łódzkich szpitali. Przy czym na ten moment już możemy stwierdzić, że pojazd zarejestrowany był na 6 osób, a podróżowało nim 10, więc już tutaj przekroczono te dopuszczalne normy. Najprawdopodobniej osoby te nie były zapięte w pasy bezpieczeństwa ani w żaden inny ten sposób zabezpieczone. Z tych wstępnych również ustaleń wynika, że w większości ofiary tego wypadku to obywatele Ukrainy zatrudnieni w pobliskich zakładach. W tej chwili będziemy starali się ustalać i potwierdzać ich tożsamość.